Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion?
A przed wami siódmy materiał z gry Sacred trzy. W poprzednim odcinku ukończyliśmy tą tutaj misję fabularną na Quali i pokonaliśmy złego Sandraxa, którego chyba nie do końca pokonaliśmy, bo się gdzieś teleportował. To był taki wielki zmutowany Wolverine. Tu mamy kolejną misję fabularną, kopalnię Alkazaba, ale tutaj jest kolejna misja poboczna, która zakładam, że zwiększy nam kolejny zapas dla potek, a swoją drogą potki, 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 czekajcie. Mm, muszę sobie zobaczyć, czy ja te potki sobie tu kupiłem. No właśnie, proszę bardzo. Tu jeszcze to muszę sobie kupić. Fajnie jakby totem... No, tak zakładam, że ta misja poboczna zwiększy zapas totemu zdrowia. Tak może też być. Więc lecimy do jeziora Walam. Najemnicy wylądowali nad jeziorem Walam i zaczęli grabić, mordować. Jeśli nikt ich nie powstrzyma, spróbują dotrzeć do latarni i zaczną zwabić statki w pułapkę. Go.
Let's go.
Pewnie będzie krótka, pięć minut to trwa, albo dwie.
Albo mniej.
Albo mniej.
Mniej niż minuta może być.
Się obstawiam, że może być tu jakiś gigantyczny boss, jak to było wcześniej. Albo horda niepowstrzymanych wrogów.
Dobra. Co my tu mamy za morze złodziei?
Nie wiem, a co tam, czekaj, bo my tu mamy dwie drogi.
Co?
Ty tutaj w lewym dolnym rogu coś jeszcze może być, co?
Niemożliwe.
Eee.
Nie wiem.
Nic nie ma. Chuj, nie, chuj z grzybami i jajami.
Panie, chujnia z grzybnią tam jest. They see me rolling.
Oho. Uuu, nasi stari przeciwnicy!
Ej. No.
Orkowie gwałcą, <laughs> orkowie palą.
Co kurde.
<laughs> Orkowie mają przewagę liczebną.
Ja pierdolę.
Dasz sobie tam radę, panie? A no właśnie, ja mam nową umiejętność ludziska.
Ta.
Coś pod dwójką robię. Coś, co pulsuje i zwiększa obrażenia przeze mnie zadawane.
Fajna chałupa, mógłbym tu zamieszkać.
Uuu. Gdybyś miał codziennie żuli pod oknem.
O, to jest lepiej, nie? Kierowniku, poratuj no pięcioma złotymi.
Tak jak Pan Jezus powiedział. Oho, znowu ten nasz bosik z pierwszej krainy. To jest ten.
Wiesz, kogo on mi trochę przypomina?
Jacek Placek.
On mi przypomina też tego.
Kogo ci przypomina?
Z Expendabros, Stonebanks.
Ty, a on mi jeszcze przypomina tego pirata z fleszówki Fancy Pants.
O, to też.
No i koniec!
Jest! O!
O, nawet się złożyło, że totem zdrowia.
Prościzna.
Prościzna, kurwa.
Kurwa, Piotr.
Kurwa, no nie wytrzymy, no.
Kurwa, Piotr, przynieś no mi klucz gwiazdkowy. Nie, przynieś mi klucz gwiazdkowy? Nie, kurwa, wielkanocny.
Dobra, wychodzimy z tej misji.
Dobra, kurwa.
Wypierdalano, kurwa.
Kurwa, Piotr, skocz na popiło do lodówki.
Mm.
Hmm.
Marak.
Mala, Malaga. Maulaga.
Malaki. Wy, wyględy M.
Jest. No i dobra, moi drodzy, lecimy do tej głównej misji, choć tu jest jeszcze kolejna misja poboczna. Też by można było w sumie ją zrobić, bo mamy ją odblokowaną. No zróbmy ją pod rząd, będzie, może jeszcze się czegoś tam zapas zwiększy. Nie ma tu już żadnego survivalu, więc raczej to będzie coś, co mamy aktualnie. A nóż, nóż aura ochronna przyda się w tym poziomie, co będziemy robić.
No.
Zwiadowcy donoszą, że w pobliżu wiosek na Mokradach kręcą się wę w oddziały węży.
Wrogie oddziały.
Wrogi wybije.
Wrogie oddziały. Wybij je nim. A.
Dobra, trudno. Pokonaj wszystkich wrogów, okej, oczywiście.
Dobra, zgaduję, że znowu będzie takie krótkie.
Be prepared for anything.
Dobra, grzybki.
Grzybki.
Znowu orkowie. O, tu jest troll, jak miło.
Oho. LOL. Dobra, co robi moja dwójka?
Jest w lochach.
O kurde, zajebiste! Faktycznie zwiększa obrażenia.
Co?
A takie pole, które zwiększa obrażenia.
Jak miło.
Może tobie też. Nie. Yeah.
Nice.
Bueno.
Do it again.
Nice. Hiding.
Aha, tu nic nie ma. Myślałem, że to jakiś kurde skrzynia będzie czy coś.
Naprzód.
Naprzód, drużyno! A co to jest? Gówno, niewidzialna ściana. No co to ma być?
Ha. Nic nie rozumiem z tego.
O nie.
Sacred wideo recenzja.
<laughs> Ja pierdolę, jaki wylew.
<laughs> A co, nie znasz?
Wylew dostał wylewu. Sacred wideo recenzja. No to jest ten. Ost no, a ostatnio, a co?
Klocuch.
Nagrał taką recenzję?
Nie, ja, ja sobie po prostu robię.
A. Wideo recenzja. A ja ostatnio oglądałem recenzję Quaza na temat tej gry.
I?
No i pierwsze trzy minuty ją krytykował za to, że w sensie on nie grał, w, mówił w filmie, że nie grał we wcześniejszej części, ale po researchu ją zbeształ za to, że trójka jest po prostu, nie powinna mieć trójki w nazwie, ale później tak jakby miał ocenić tą grę, to jest takim fajnym, chilloutowym na parę wieczorów mordobi- mordobiciem.
No. No i bueno.
A co za naleśniki?
Co? Kurna, naleśniki.
O, kiwi! Albo jajka, albo grzyby. O kurwa, o Jezu, jakiś mak ognia.
Kiwi. Pierdalasz kiwi ze skórką.
Zajebali statek, późno na przystani. Razem z moim bratem zostaliśmy sami. Zabiję każdego, kto wejdzie na pokład.
You really are good at this.
Chcesz przeciwstawić się woli maga ognia?
Aha.
Nie śmiałbym położyć ręki na maga. A więc co byś zrobił na moim miejscu? Nic, panie.
Pieniądze. Pieniądze.
Gdy dowiedział się nasz przemożny lord, nie ukrywam, że troszkę wkurwiony był, kto strażnikiem jest.
Ty kurwa Gothica śpiewasz.
Tak, tłumaczyłem wam, nie dzięki ławce i nosa. Sercem go strzeż, nikt nie może tu wejść. Prosto wyśmiewa nasz rozkaz.
Pa, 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 pa.
Dobra, moi drodzy, udało się. Zdobyliśmy mikstur, kolejną miksturę aury. Więc mamy teraz po trzy te mikstury, więc pewnie jeszcze w przyszłości będziemy mieli większy zapas tych totemów zdrowia i energii. Czy my nie pominęliśmy żadnej misji?
Dokładnie.
Nie, nie pominęliśmy żadnej misji.
Nie no. No ależ skądże?
O, lecimy, moi drodzy, do... Jest ósma minuta, lecimy do kopalni Alkazaba. Alkażaba.
Azkabana. Azkaban.
Mm.
Co on powiedział?
Przekątna.
<laughs>
Noż kurwa go jego mać, no.
Mógłby pan przyznać, że...
You know how it's weird that Zane like magically shows up wherever he is?
Nie pytajcie, co my braliśmy dzisiaj.
Well, we might have figured out where that magic
Pytajcie, co braliśmy dzisiaj.
Your next mission will take you into the mountain tunnels of the Alkazaba mines.
Do we get to use a pickaxe?
Not as much fun as you'd think. I recommend a double-bladed axe. For justice, of course.
Of course.
In the north, we mine with our bare hands and cut diamonds with our teeth.
Ow.
Ahem. About Zane's magic. You'll need to go deep into the ancient tunnels to find the hidden passage.
Scouts reported it the last time Zane's troops attacked. He brought them through the portal from Ashgar, the Ashen capital.
Put me outside this portal and I'll stop any army that comes through it.
Co to kurwa za Kratos golem?
But that won't be necessary.
Ja pierdolę.
You're all going to shut the portal down and make sure he never uses it again.
<laughs>
We just don't know how.
But you do have me. Once you get close enough, I should be able to sense how it works. That's the plan, anyway. What do you say? At least act like you believe this will work.
I, I believe in you, sister.
Faith in you.
We're doomed.
Dokładnie.
So, I couldn't find the mine entrance.
Jest.
Hey, I'm still getting the hang of this.
A tak swoją drogą, tak z innej beczki, bo ostatnio mówiłeś mi o tym, że Clash Ro- ty mi mówiłeś o tym, że Clash Royale tam wrócił do życia?
Maybe it'll be easier to find on the ground?
Nie, ty mi nie mówiłeś takich rzeczy chyba.
Nie mówiłem ci takich rzeczy, ja mówiłem tylko, że wróciłem do gry.
A no to mi znajomy powiedział, że Clash Royale wrócił do życia i co- coś tam zaczęli o niego dbać w końcu, więc może ja też wrócę.
Probably not the best way to go, unless you can fly.
O, fajnie, mocno.
Może jakiś, może jakiś live'ik, co widzowie? Um, tak.
Co?
Co?
Na odwrót. Naokoło, nie wiem.
Aha. Hmm.
O, widzę.
A tutaj, kurna. Bo taki troll. E, jest w lochach.
Troll! LOL!
Jest w trollach.
In case you were feeling lonely, <laughs> Grimrock's ahead. A lot.
Ja się boję tych poziomów, kurna.
Jak długo przyrządza się tą miksturę?
Aż miesiąc.
Miesiąc.
Miesiąc?
Miesiąc?
Miesiąc.
Miesiąc.
Miesiąc? Miesiąc. Mi, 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 mi. W książkach dziesięć punktów dla Gryffindoru.
Co się dzieje? <laughs> Co się dzieje? Te schody się ruchają.
Spadek obrony.
Profesor Dumbledore?
Brian.
Profesor Dumbledore?
Zrzucamy, bakłażany smażymy z dwóch stron. Dobrze, znam nasze przepisy.
Zabiłeś moją kotkę.
On chce mnie zabić, mamo. A gdzie twoja mama? Nie mam pojęcia.
Zbieraj się i jedziesz do Łodzi.
Nie żysz. Nie żysz.
Jeżysz. Tak braliśmy coś.
Tak, przeróbka, Harry, przeróbka Harry'ego Pottera. Jerysz.
Harry Potter Jerysz.
<laughs>
Eee, <laughs> najwyższy czas zginąć.
Ale jest z nami. Tutaj.
Przecież Dudley oddał ci swój stolec.
Uuu, runę nową dostałem. <gasps> To jest ta runa z D L C!
To dostałeś? Czego Zangrifa?
Tak.
No kurwa mać.
Spoko, jeszcze przyjdzie na twoja kolej.
No na pewno nie w tym poziomie.
<laughs> Zobaczymy.
An old mining village.
Oczyść osadę górników.
Empty.
Uuu, to górnicza brać.
No survivors. We
Co?
Kurwa mać, to górnicza brać.
have to find that passage.
Maj... Miner?
Yes.
Russian!
Dobrze idziemy?
Tak.
Aha, bo ja idę w zupełnie przeciwnym kierunku.
O, nowy poziom biłem.
O, nowy poziom. O, skrzynkę znalazłem.
That statue. It must have been the founder of this village.
Uuu, o to sobie ją tam zbierz.
Imagine. You watched over its founding and had to stand silently by as it was destroyed.
Zbiorę, zbiorę.
Mm. Mm.
Kiedy będziemy ćwiartować?
Tak.
Jest.
You're getting closer! Okay, I still don't know where to go, but you can't be getting farther.
Tak myślałem, że tam coś w prawo kurna będzie. A ja myślałem, że tutaj idąc będzie coś tutaj jednak, ale nie.
Coś w środku jest, nie? Kurde.
Go. Dobra, boom.
Brrr. Troll.
Kolejny kurna troll. Troll, troll. Troll trzydzieści cztery.
Troll. Troll jesteś. No nie, słabeoż.
Słabelus, słabelusz, kapelusz.
Dobra, sprawdźmy tak na, dla dobrej sprawy. Czegoś nic nie ma. Nie.
Bieda w chuj.
Chcesz papamobil, to najpierw naucz się wat wyłudzać.
Tak.
That's it! You found the mine! Oh, I was afraid I was gonna get fired.
Komar gigant mnie ujebał. O, musimy zejść głębiej.
Oho.
Little ants
O kurde, poziom
Deep Silver.
crawling up my wall.
dwuetapowy.
Go home before they get squashed.
Zane!
Zane. Biały ninja oraz postać z Borderlands.
You're gonna have to push that minecart out of the way.
O kurwa.
I tried doing it with my mind, but I
Co?
Mamy przesunąć
O
got a
wózek.
kurwica macica.
headache. <laughs>
Co? Eskortujemy jakiegoś payloada?
Czekaj, bo ja muszę, muszę, prze, muszę minecartem przetransportować Deep Silver.
O kurde. Poczekaj, bo to za nami jej, chłopie. Nie rób, bo tu jest ich tak dużo.
Dobra, idę. Już skończyłem.
All's clear. The hidden passage must lie deep within the creepy mine.
Pomóż.
And on they
Dobra, puszcza mi mnóstwo kul.
O kurde, dostałem! Przebudzono Zangrif!
Uuu!
Dostałem go.
Tu, tu.
Czemu tak drze ryja?
Co?
Czemu tak drze ryja ten typ?
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Jest.
Pies.
Jest.
Pies majstra. U, coś to znowu?
O! Mroczny elf!
O, ja też go mam. O, widzisz, teraz się zwracają te runy, już nie mam przewagi hosta.
Nareszcie. Co mi tu mamy?
I used to beg my mother to tell me bedtime stories about dragons. And this is where they lived.
Y. Super,
Będziemy się bić ze smokiem?
Bloody carved passage.
super aria, naprawdę bardzo nam się przyda ta informacja. Chętnie przechowamy tą informację w naszych, głęboko w naszych otworach odbytniczych.
O, to <laughs> się właśnie chciałem powiedzieć.
Heads up, or you might lose your head.
Orkowie palą kobiety, orkowie gwałcą domy.
Ja pierdolę.
Hey, are those Grimlocks guarding dynamite in that wagon?
Wysadź ścianę.
You could have some fun with that.
Ale nie mam taksówki, żeby ją wysadzić. <laughs>
Ja pierdolę. To jak ten terrorysta z tym, z, z C cztery wchodzi do taksówki.
Gdzie pana wysadzić?
Taksówkarz się pyta, gdzie pana wysadzić.
Gdzie pana wysadzić?
A, a terrorysta mówi, to ja to powinienem powiedzieć.
To był pełny scenariusz z filmu Marcina cztery zero zero siedem. Gdzie pana wysadzić?
Ja pierdolę. Dobra, idę do tej ściany, mam w dupie tych orków.
Panie, pan kosmici.
Co z tego?
O, co jest? To jest to? Fajna ściana.
Może trzeba bombę z nim przynieść.
I nie tak. O, zgładzenie.
Do you trust me? Then use the dynamite on a fragile rock wall.
Może to? Ty! O kurwica, coś
I have a feeling
O!
podniosłem.
way to the hidden passage.
Dynamitę!
Mm, ty, wreszcie coś nowego w tej grze. Mamy przenosić rzeczy i przenosić je.
Ja pierdolę.
Oh, so glad you Hey,
Ty zaawansowane.
O!
without taking a few risks, right?
Please, no more explosions. I'm still vibrating.
No to weź kurwa i pubuprom.
I'm still vibrating. U W W W?
No to weź apap zrobi ci papa. U W W?
U W W W, U W W W.
A najlepsze było, najlepsze to było, zgubił swojego misia.
A few stones move a mountain, but they will bring my elite.
No. Burzył jak gówna.
I think you got his attention.
O kurwa.
<laughs> O kurde.
Dobra, modlitwa bitewna.
Yeah.
Jo. Oho!
You found the formerly hidden passage,
Oho.
Co to jest za jądro?
but I don't see a way to close it from this side.
Jakiś portal.
So,
To będzie ten kurna Shrek Kratos, czy jak on tam był.
Nie godoj.
Nie pamiętasz z cutscenki?
No w sumie, o kurwa. Zamknij portal.
Co?
One nigdy nie prowadzą do...
Zamknij portal. One nigdy nie prowadzą do królestwa.
sure you can't damage this directly.
Coś tam.
<gasps> Try overloading it with a cannon.
O dwanaście obrotów koła, serio?
Co? Co?
Znowu koła, kurwa. A tu są te koła.
That cannon is working! It's almost like we know what we're doing.
Dobra, obracam je.
Keep going!
Co to jest? O kurde.
Mindless bravery, they throw themselves into the wolf's maw as he closes his teeth around.
Dobra. Uuu. U W W.
Got it.
No kurde.
That maxed out one of the turrets. Move on to the next one. If this works.
Yeah.
More like this passage is sealed. Try to
Wow.
O!
outflank this one more time, Zane.
Gwiazdobij poziom drugi.
While the little ants celebrate the destruction of a forgotten cave, the conqueror claims
Pieniądze! Kurwa, już?
Pieniądze.
another victory high above.
Tu koniec misji, żadnego bosia.
Hiya, Szkoda.
Iu, iu.
Myślałem, że będzie Kratos Shrek.
Ale mamy dwadzieścia minut, więc jeszcze starczy nam na jakąś misję po, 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 poboczną.
Poboczniak.
Poboczniak.
Yeah.
Kopalnie Azkabanu.
Azkabana. Oho, znowu jesteś lepszy.
No, to kto mi może wymienić właściwości Mandragory?
Przekątna.
dziesięć punktów dla Gryffindor.
Tak. Duch oręża i teraz tak, Zyngili, coś tam. Ataki sprowadzają, sprowadzają na wrogów klątwę, z powodu której otrzymują nim przez trzy sekundy o pięć procent więcej obrażeń. Wrogowie dotknięci klątwą atakują dwadzieścia pięć procent szybciej.
Co?
No dobra, spróbuję.
Ataki sprowadzają na wrogów z powodu, który nie otrzymują nie przez... Kurwa, za gówno. Dobra, ten mroczny elf uderzył.
Ale gówno.
Co nie?
Według mnie nie robi wrażenia.
Tak.
Dobra, czas sprawdzić ten gwiazdobij mój ulepszony. Dobra. Chyba jestem gotów.
A?
Ta.
Okej. Od poziomu trzynastego będziemy mogli sobie pancerz ulepszyć.
Dobra. Zajebiście.
Jak liście. No dobra, jeszcze czekaj, sklep.
Dobra, następny poboczniak.
Poboczniak, dobra. Lecimy z poboczniakiem. E, Maskarel.
Makrela. Makrela.
Tak.
Jest. Kurde, to wygląda jak w Włoszech, kurde.
Here we go. Attack anything that attacks you.
Wow.
Są Włochy, ja ci mówię.
Mm.
Nice. Do it again.
Winning!
Nice.
Nice.
Nice. I.
Kurwa. They see me rolling. They hate it.
They see me rolling, they see me rolling. They J K Rowling.
J K Rowling.
They hating. <laughs>
Ja nie mogę.
Easy, right? But more's a coming.
Oho, jest duża skrzynia, serio? Kurwa.
Już?
Co za... No, minuta minęła ponad.
You should be proud of yourself.
Kurwa, łatwo. Uuu.
Już.
Now go home.
Nice.
Kurwa, łatwo!
Jeszcze zdążymy zrobić ten survival, kurna.
No.
Wyjdź z misji.
Yeah.
Makrylla.
<coughs> Makril. Makril. Makarena, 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 makarena.
Bajla, bajla.
Yes.
Smacznego.
O nie, kurwa, nie dam rady, bo tutaj, żeby odblokować survival, trzeba zrobić tę, tę mi misję.
Co my tam mamy niby?
E, dotrzeć do twierdzy Palabron i zniszczyć ją do mroku.
Twierdza Palambron.
To w kolejnym odcinku. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękujemy wam za oglądanie i widzimy się kolejnym razem w odcinku ósmym. Pa, pa!
I